Witam Państwa serdecznie. Dziś dla EsoPositiv kolejny wspaniały gość, MałgorzataDziałak. Nie przedstawiam dalej, bo myślę, że nie muszę. <laughs> Gosiu, jakie refleksje po tym naszym spotkaniu?
Więc kochani, miałam ogromny zaszczyt gościć tutaj u Agnieszki. Byłam tutaj ugoszczona jak królowa. <laughs> Czyli Agnieszka nie jest tylko doskonałym terapeutą, naukowcem, ale również wspaniałą gospodynią domową. <laughs> Tak, to jest taki wstęp, żeby nam było tutaj cudownie. Więc z Agnieszką nagrywamy takiego, taki krótki filmik, informację, ponieważ spotkałyśmy się i wiecie co, to, to było bardzo piękne spotkanie. I tak myślę, że spełnia się teraz moje marzenie, ponieważ od jakiegoś czasu marzyłam o tym, żeby ludzie, którzy zajmują się terapią, świadomością, różnymi technikami uzdrawiania, żeby zaczęli po prostu ze sobą harmonijnie współpracować. O, i to jest taki mój wniosek, że cudownie jest spotkać osoby takie właśnie jak Aga i być tutaj <laughs> z tobą, ponieważ no, był, był to wspaniały czas wspólnej jakby dyskusji, pracy, wymiany informacji, wymiany terapii, wspólnych, bardzo ważnych jakby, no nie jakby, tylko refleksji, tak?
No, to słowo, które pierwsze mi się tutaj właśnie nasuwa.
Wspólnych refleksji, dokładnie.
Głębokie refleksje. Mhm.
I tego, że mm, możemy dać sobie bardzo dużo, wszyscy, tak? Jeżeli się spotykamy, ale spotykamy się właśnie taką czystą, czystą intencją, z chęcią właśnie otwarcia, współpracy, ale też wspierania siebie, wspierania naszych inicjatyw, pomysłów, różnych e, połączeń terapii, które, które każdy z nas oferuje, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo obie jesteśmy tutaj pasjonatkami kamertonów, ale łączymy to z różnymi innymi rzeczami, które są bardzo ludziom też potrzebne, uzupełniające, wzmacniające, tak? I to jest bardzo piękne. I myślę, że to jest taki najważniejszy wniosek, że to właśnie spotkanie było w duchu takim, że satysfakcjonuje mnie w stu procentach. <laughs>
No, ja też muszę powiedzieć, że jestem tutaj wieloaspektowo zadowolona, <laughs> że to tak ujmę, ponieważ, dlaczego tak mówię? Ponieważ tutaj było wiele poziomów tej pracy, współpracy, zresztą tak jak na co dzień robimy jakieś terapie, to też właśnie sięgamy tam, gdzie normalnie się nie sięga, jak to można by tak ująć.
Mhm. Pewnie.
I no powiem, że tak mam tak, takie głębokie refleksje, że mówię jeszcze wiele sobie muszę przemyśleć, oczywiście w kontekście pozytywnym.
Pewnie.
I tak się wyluzowałam, że nawet mi się nie chce mówić, bo tak mi dobrze. <laughs>
Także kręcimy film, może pomilczmy trochę. <laughs>
No, jak powiem tak, reszta jest milczeniem, tak? Nawiązując do rozmów przy wycinaniu lasu, taki nasz, taka fajna nasza sztuka teatralna. Natomiast tu jest też taki kontekst, no, taka też przypowiastka, jak tam właśnie spotkało się tych dwóch filozofów i wszyscy byli ciekawi, o czym oni będą rozmawiać.
Mhm.
Oni milczeli przez trzy godziny. Także po prostu czasem są takie kwestie, które są poza nami. To właśnie jak rozmawiałyśmy na tej rozmowie jaźni, rozmowie ponad pod tą przysłowiową świadomością, na takim porozumieniu poza czasem, poza przestrzenią, tak bym nawet to ujęła tak w tym aspekcie naszym metafizycznym tutaj rozważań wieloaspektowych.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
Także Małgosiu, no ja powiem, że zaszczyt było cię gościć, skoro już tak tutaj, bo ja usłyszałam mnóstwo.
Też zaszczyt byłoby, było być goszczonym, to też zaszczyt. Generalnie jeszcze chciałam powiedzieć taką rzecz, że, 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 że czuję dużą różnicę w, w, jakby w tempie transformacji, jeżeli spotykają się dwie osoby, które mogą sobie dać i wymienić się, nie tylko czekać na to, aż zostanę, zostanę obdarowany. I ważne jest, żeby, żebyśmy też rozumieli, że wszyscy jesteśmy w trasie, wszyscy mamy swoje jakieś tam aspekty trudniejsze, ale jeżeli spotykamy się z osobą, która jest wspierająca, to można to bardzo szybko zniwelować, bardzo szybko przejść dalej. I tak jak obserwowałyśmy tutaj twojego żółwika, on kapitalnie był przenośnią tego, że chciał się wspiąć na taki próg troszeczkę wyższy, no wyż, prawie tej samej wysokości co on. I on tyle razy próbował, tyle razy próbował, aż zsunął wycieraczkę i wszedł po prostu na ten próg. I myśmy uznały, że to jest piękny, piękna metafora tego, że jak się bardzo chce i dąży do celu, to y, można z wsparciem dalej pójść i wyżej pójść.
Mhm.
I myśmy, myślę, że przeżyłyśmy tu piękny czas właśnie wspierania się nawzajem, uzupełniania, y, ładowania, y, wymiany informacji, narzędzi. I to naprawdę polecamy, polecamy wszystkim, żeby właśnie takie spotkania po prostu się odbywały. Właśnie takie, które łączą, nie dzielą, które wspierają, nie konkurują, tak? I naprawdę myślę, że to jest super.
I dają taką głęboką transformację.
Tak.
Gosiu, bardzo ci dziękuję, bo to właśnie mówiłyśmy aktywacja, aktywacja wielopoziomowa, która wynika, jak to się mówi, z tego pola terapeuty, tak? W tym wypadku to była taka fuzja, tak?
Mhm.
Bo ty jesteś specjalistką od fuzji.
Oj, fuzja, oj, fuzja. Dokładnie, to fuzja, zdecydowanie fuzja. Można fuzję robić ze wszystkim. <laughs> No, pod warunkiem, że właśnie w pewnym momencie weszłyśmy w taki, w takie pole serca i tylko bycia, że w zasadzie czas się zatrzymał i tak się zrobiło tak, tak miękko i gęsto i tak właściwie można było zostać w tym, ale niestety muszę wyjeżdżać. <laughs>
No, jest Matrix, jak to się mówi, pociąg nie będzie czekał i te sprawy, jak my to mówimy, czy inny samolot, tak?
Ciągnie będzie czekał, chociaż no, inny tak.
Bo to też takie opcje, nie?
Także moi drodzy, e, warto współpracować, warto e, też eksperymentować, ale oczywiście wszystko z odpowiednim zabezpieczeniem, że tak można powiedzieć, tak?
Oczywiście łączyć, łączyć metody, łączyć energię i generalnie wspierajmy się, tak? Wspierajmy się, da, dawajmy sobie e, siłę, tak, łączmy, łączmy to wszystko i myślę, że daje to super nowej jakości, nowej jakości, bardzo, bardzo fajnej jakości daje.
Mhm. Siłę nawzajem. Mhm. No bo tak jak mówisz, nowe lepsze czasy musi być nowa lepsza jakość, no bo przecież nie ma przeproś.
No dokładnie, mamy nowe czasy i jakby stare energie no już się, już się nie sprawdzają.
Czas pożegnać.
Także teraz myślę, czas, czas na odważnych em, twórców, eksperymentatorów, oczywiście pozytywnych, otwartych, kierujących się właśnie intuicją, sercem i, i tym przesłaniem, otwartością, dokładnie.
Eksperymentatorów, ale pozytywnych oczywiście, tak. Otwartością. No.
Także super, pozdrawiamy bardzo serdecznie widzów, widzów e, Agnieszki moich i, i pozdrawiamy i słuchajcie, no cóż, <laughs> dokładnie.
Najserdeczniej, dokładnie. Tak. I wszystkich wspólnych znajomych również serdecznych.
Także trzymajcie się.
I też was wspieramy, bo robicie fajne rzeczy.
Tak. Oczywiście, że tak. Jesteśmy w ogóle na tak. <laughs>
Dokładnie. Trzymajcie się, Gosiu, jeszcze raz bardzo ci dziękuję i jesteśmy w kontakcie.
Ja również, ja również, super. Jesteśmy, dobrze. <laughs> Na razie.